Dobry wieczór, szczęść Boże, dzień dobry, witam Cię serdecznie. Jest 22 maj, czwartek, oczywiście 2025 roku, a to jest łyk Słowa Bożego na dziś. Albo kiedykolwiek tego słuchasz, bo Słowo Boże zawsze aktualne. Dzisiaj, co być może słychać, jest we mnie wiele wdzięczności i wiele radości, która właściwie nie jest niczym uzasadniona. I mając nadzieję, że to nie jest żadna choroba, po prostu chcę chwalić Boga i dziękować Mu za to, co jest, za to, że rano było 7 stopni, chwała Bogu, i za to, że po południu było już ich 19, też chwała Bogu. Świat jest cudowny, nawet jeśli są problemy, nawet jeśli się potykamy. Pamiętajmy, starajmy się pamiętać, choć wiem, że to są tylko słowa, że Bóg i w tych naszych upadkach, i w tych naszych sukcesach zawsze stoi obok nas, nawet bardziej niż pierwsza dama przy prezydencie tym czy innym. Chwała Bogu, naprawdę dziękuję za to, że mogę do Was mówić, dziękuję za to, że jesteście. Cieszę się, a teraz już nie przedłużając, wspomnę jeszcze tylko, bo mówię to codziennie, o naszej zbiórce dla chorego chłopca, dla Ignasia. Ostatnio Tomasz Samołyk wspomniał i uruchomił zbiórkę dla pozostałych, nie pozostałych, tylko dla kolejnego chłopca. To znaczy nie on uruchomił, ale też próbuje rozpropagować. Okazuje się, że dzieci z tą chorobą, której nazwy nie pamiętam, jest bardzo dużo i tylko dzięki drogiej terapii genowej te dzieci są w stanie przeżyć lepiej, dłużej. No i terapia genowa kosztuje właśnie około 15-16 milionów złotych. Tomek wymyślił, że jeżeli mamy 20 milionów wyborców w kraju i każdy by wpłacił chociaż po złotówce, a ktoś nic by nie wpłacił, a ktoś by wpłacił 5 złotych, to tych dwóch chłopców, a pewnie jeszcze inne dzieci, jesteśmy w stanie uratować, jesteśmy w stanie im pomóc. Przemyślmy to w zgodzie z własnym sumieniem. Spróbujmy rozważyć w zgodzie z własnym sercem, nie tylko sumieniem. Oddajmy tę sprawę Bogu. Ja oddaję dzisiejsze czytania i niech Słowo Boże do nas mówi. Posłuchajmy, co Bóg ma nam dzisiaj do powiedzenia.
Czytanie z Dziejów Apostolskich. W Jerozolimie po długiej wymianie zdań przemówił Piotr do apostołów i starszych. Wiecie, bracia, że Bóg już dawno wybrał mnie spośród was, aby z moich ust poganie usłyszeli słowa Ewangelii i uwierzyli. Bóg, który zna serca, zaświadczył na ich korzyść, dając im Ducha Świętego tak samo jak nam. Nie zrobił żadnej różnicy między nami a nimi, oczyszczając ich serca przez wiarę. Dlaczego więc teraz Boga wystawiacie na próbę, nakładając na uczniów jarzmo, którego ani ojcowie nasi, ani my sami nie mieliśmy siły dźwigać? Wierzymy przecież, że będziemy zbawieni przez łaskę Pana Jezusa, tak samo jak oni. Umilkli wszyscy, a potem słuchali opowiadania Barnaby i Pawła o tym, jak wielkich cudów i znaków dokonał Bóg przez nich wśród pogan. A gdy i oni umilkli, zabrał głos Jakub i rzekł: Posłuchajcie mnie, bracia. Szymon opowiedział, jak Bóg raczył wybrać sobie lud spośród pogan. Zgadzają się z tym słowa proroków, bo napisano: Potem powrócę i odbuduję przybytek Dawida, który znajduje się w upadku. Odbuduję jego ruiny i wzniosę go, aby pozostali ludzie szukali Pana i wszystkie narody, nad którymi wzywane jest imię moje, mówi Pan, który to sprawia. To są jego odwieczne wyroki. Dlatego ja sądzę, że nie należy nakładać ciężarów na pogan nawracających się do Boga, lecz napisać im, aby się wstrzymali od pokarmów ofiarowanych bożkom, od nierządu, od tego, co uduszone i od krwi. Z dawien dawna bowiem w każdym mieście są ludzie, którzy co szabat czytają Mojżesza i wykładają go w synagogach. Psalm responsoryjny. Pośród narodów głoście chwałę Pana. Śpiewajcie Panu pieśń nową, śpiewaj Panu ziemio cała. Śpiewajcie Panu, sławcie Jego imię. Pośród narodów głoście chwałę Pana. Każdego dnia głoście Jego zbawienie, głoście Jego chwałę wśród wszystkich narodów. Rozgłaszajcie Jego cuda pośród wszystkich ludów. Pośród narodów głoście chwałę Pana. Głoście wśród ludów, że Pan jest królem.
On świat tak utwierdził, że się nie zachwieje, będzie sprawiedliwie sądził ludy. Pośród narodów głoście chwałę Pana. Alleluja, alleluja, alleluja. Moje owce słuchają mego głosu. Ja znam je, a one idą za mną. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. Można powiedzieć, że w dzisiejszym fragmencie Dziejów Apostolskich jesteśmy świadkami pierwszego soboru w historii Kościoła. Apostołowie i starsi zgromadzili się w Jerozolimie, aby rozstrzygnąć kwestię, czy poganie, którzy przyjmują wiarę w Jezusa, powinni przestrzegać prawa mojżeszowego, w tym obrzezania. Piotr przypomina, że Bóg nie czyni różnicy między Żydami a poganami, dając im Ducha Świętego. Jakub, cytując proroka Amosa, wskazuje, że Bóg pragnie, aby wszystkie narody go szukały. Decyzja jest jasna. Nie należy nakładać na pogan ciężarów, których sami Żydzi nie byli w stanie unieść. Mamy tu pokazane, że Kościół od początku był wspólnotą otwartą, zdolną do dialogu i rozeznawania w Duchu Świętym. Psalmista wzywa do głoszenia chwały Pana pośród wszystkich narodów. To wezwanie do misyjnego zaangażowania każdego wierzącego, aby dzielić się radością Ewangelii z innymi. Kiedy to czytałem, zastanawiałem się, czy to już jest ten moment dla mnie, kiedy dzielę się Ewangelią pośród wszystkich narodów. I miałem takie poczucie, że to jeszcze nie jest ten moment. To znaczy mówię do was, ale nie mam takiego poczucia, że to słowo dociera na koniec świata. Nie moje słowo, tylko słowo Boga. Że ja nie docieram z Ewangelią do człowieka, który nie poznał Jezusa. Módlmy się, aby każdy z nas umiał wypełnić tę misję. Prośmy o taką siłę i i światło na to, żeby pójść tą drogą, żebyśmy przynosili dobre owoce. Jezus mówi do swoich uczniów: jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Zaprasza nas do głębokiej relacji ze sobą, opartej właśnie na miłości i posłuszeństwie Jego przykazaniom. Trwanie w miłości Jezusa przynosi radość. Być może to jest właśnie to. Ostatnio doświadczyłem po raz kolejny w swoim życiu łaski spowiedzi, odpuszczenia grzechów, pojednania, wybaczenia sobie i tym, którzy mnie skrzywdzili. Nie musimy doświadczać jakichś wielkich traum, by uczucie jakichś właśnie niesnasek pomiędzy ludźmi, tego nieprzebaczenia nie ciągnęło nas w dół. To znaczy czasem nam się wydaje, że tylko jakieś potworne rzeczy nas od Boga odciągają. Tymczasem właśnie takie drobne, małe grzeszki, jakieś animozje z kimś potrafią jak taki brud czy drzazga za paznokciem zrobić o wiele większą krzywdę i o wiele bardziej wyprowadzić na manowce. Tak było w moim przypadku zresztą. I jestem dzisiaj wdzięczny, że ta radość z pojednania z Jezusem po prostu płynie. Dużo nie trzeba było. Po prostu otworzyć Mu drzwi, do czego i was zapraszam. Czytania dzisiaj pokazują nam Kościół jako wspólnotę. Wspólnotę otwartą na działanie Ducha Świętego, zdolną do rozeznania i podejmowania decyzji w duchu miłości i jedności. Jezus zaprasza nas do trwania w Jego miłości, co daje prawdziwą radość. W kontekście współczesnych wyzwań, takich jak migracje, różnorodność kulturowa, religijna, jesteśmy wzywani do budowania mostów, a nie murów. Kościół ma być miejscem gościnnym, gdzie każdy może doświadczyć miłości Boga. Niech ten wspaniały nasz Bóg obdarzy Cię łaską trwania w Jego miłości, radości, abyś był świadkiem Jego miłosierdzia w świecie. Zapraszam, jak co dzień, do interakcji, do podzielenia się z nami swoimi przemyśleniami, do zostawienia komentarza, łapki w górę, podania tego postu dalej i subskrypcji kanału. Kochani, nie zapominajmy właśnie o tych bezbronnych, i często po prostu skazanych na choroby i śmierć przedwczesną, bo zawsze chyba choroba dziecka jawi się jako ta przychodząca zbyt szybko. Nie zostawiajmy ich bez pomocy. Wystarczy podać linki, które zamieszczamy w opisie dalej. Im więcej osób to przeczyta, im więcej osób usłyszy, że każdy grosz, każda złotówka jest ważna, tym większe szanse na dobre życie dla tych maluchów. Błogosławię Ci raz jeszcze. Miło, że jesteś. Do jutra.